Byliśmy z tym facetem u notariusza, tak? Zadatek zapłaciliśmy.
Dobrze to nie wygląda, tyle wam powiem.
Lewe czy prawe? Przysięgam, ja nic nie wiem.
Dlaczego unika pan konkretnych odpowiedzi?
A dlaczego ciągle traktuje mnie pan jak dziecko?
Czy ja muszę pracować dla takich ludzi?
Jak wszystko się uda, nie będziesz musiała.
Mamo! O Boże! Mamo, co się stało?
Na Wspólnej. Nowe odcinki od poniedziałku do czwartku o 20:10 w TVN. Za nami pierwsze występy na żywo.
Jest to najlepiej zatańczony jive w historii You Can Dance ever!
Finałowa dwunastka zaczyna pasjonującą walkę o zwycięstwo.
Yo!
Wasz występ utwierdził mnie w tym, że dzisiaj świat jest kobietą, a kobieta jest światem.
I wyjątkowa niespodzianka. Mandaryna z premierowym singlem You Can Dance po prostu tańcz. Na żywo w środę o 20:50 w TVN.
Zapraszamy na loterię. Jordan 2 Delta. Przenosisz się na wyspę.
Raj, do którego mieli trafić, to kłamstwo.
Zabiją cię. Płynę na wyspę. Nie ma wyspy.
Prawda jest przerażająca.
Co się dzieje? Jesteście klonami. Jeśli ktoś musi mieć przeszczep narządu, biorą je od was. Jeśli nie można ich ująć po cichu, zlikwidujcie ich.
Teraz próbują uciec.
Skąd wiesz, co robić? Nie wiem.
Przed swoim przeznaczeniem Scarlett Johansson, Ewan McGregor. Wyspa. W środę o 22:40 w TVN.
Patrz, patrz, morze! Czujesz wiatr?
Czuję. Budę od ciebie.
Premiera TVN.
To jacyś twoi znajomi?
To są teściowie mojego syna.
A ty w ogóle nie mówiłaś, że masz młodszego brata.
Bo nie mam.
Dzień dobry.
Że on jej synem mógłby być.
Jakiś diabeł wcielony w nią wstąpił. Nie wiem, trzeba, nie wiem, może egzorcyzmy zamówić albo te bańki postawić. Czy widziała może pani takiego pieska, jak u was coś takie zjada?
Teściowie 2. W piątek o 20:00.